Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się ponownie w GeoGuessrze. Dzisiaj znowu zmierzymy się w duelach, jako iż dobiliście ostatnio 11 łapek w górę pod poprzednim filmem z dueli, to też dzięki temu właśnie ten materiał widzicie. I taka umowa już na samym początku, jeżeli chcecie kolejny odcinek z dueli, to prosiłbym o 12 łapek w górę. Jeżeli będzie 12 łapek, to przygotuję dla was kolejny odcinek z tejże serii. Dzisiaj oczywiście będziemy rywalizować znowu w Masterze 1, bo jak widzicie dalej się tej dywizji trzymam. Może wrócimy na pułap 1200 elo, a może nie. Czas oczywiście pokaże. Również zachęcam tylko do starcie do subskrybowania i do komentowania materiałów, bo to jest dla mnie bardzo ważne. I myślę, że możemy lecieć z tematem, nie? Ale czekamy na przeciwnika i będziemy rywalizować. Dobra, rozpoczynamy dzisiaj od pojedynku z Japończykiem albo Japonką Sparkling Dune. Jest to NMPZ by the way, więc słabo. <laughs> Ej, ale dobra, wygląda to na jakąś Europę. Zastanawiam się nad Europą. Taki las, nie, może dam jakąś Słowenię. Tak bezpiecznie, myślę, będzie w miarę. Dała podobnie, albo dał. Wygląda chyba, że dała. I to były Czechy, więc tracimy tylko 24 oczka na pierwszej lokacji, także całkiem myślę spoko. Dobra, lecimy z lokacją numer 2 i to mi wygląda na... No właśnie. Jakaś Rosja? To jest jedyny pomysł, jaki mam, jakaś Rosja. Dobra, damy Rosję. Do południe Rosji. Ukraina, okej, to było pod to był Donieck. No dobrze. Spoko. Ma to również sens. Teraz mamy co? Teraz mamy... Słońce jest... No właśnie, gdzie jest słońce? Czy to wygląda na jakąś nową zelkę albo coś, nie? Wiesz, nie, no bo słońce jest za nami. Gdzieś w Stanach coś? Portugalia! O Jezu! O, ale fail. Widać, że ostatnio mało GeoGuessra gram. Oj, mogłem tą Francję już zostawić, co miałem klikniętą, nie? A to co? Słońce tam. Jakieś Zea? Oman? Coś takiego pewnie, nie? Dobra, damy Zea. Oman, okej, okej. W porządku. Myślałem nad Namibią przez chwilę, ale to słońce mi się nie zgadzało. Dobrze. O, matko jedyna, no teraz jest jeszcze gorzej. Czekaj, słońce jest tu. Jakieś Stany. Może jakaś Arizona, Utah. Dobra, damy tym obszar może. Dobrze, Wyoming to było. Elegancko. Mamy to. Ładny comeback zrobiłem po tej wpadce portugalskiej. Także fajnie. Pierwsza runda wygrana w dzisiejszym epizodzie, także lecimy dalej. No i dzięki temu mamy 1201 elo. Więc może się utrzymamy na tym pułapie, któż to wie. A, bo tu sam NPZ miałem kliknięty. O Edy! Nie, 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 ja chcę wszystkie tryby. <laughs> Ja nie chcę NPZ-a samego. Dobra, ale i tak jest NPZ, nieważne. Gramy teraz z Pink Pukiem albo Pakiem, Puckiem, nie wiem jak to się przeczytać, ale witam bardzo serdecznie oczywiście. Dobra, od czego zaczynamy? Czekajcie, żółte pasy po bokach, gdzie to było? To nie jest Jordania?
Albo Izrael chyba, nie? Jordania, ta. Nie, Palestyna, okej. Palestyna to była, okej, okej. Spoko. Punktów za dużo nie straciliśmy, więc można to po prostu pominąć. Dobra. Ale tu się zaczynają schody. Tu się zaczynają schody. Jakiś Meksyk? Może? Nie wiem. No co innego mogłoby to być? Filipiny jeszcze mogłyby to być, teoretycznie. Chyba się skuszę na Filipiny. Chociaż... Dobra, spróbuję. Nie wiem, czy to jest, ale dobra. Zobaczymy, gdzie chłop da. Chłop daje Indonezję. No też to ma sens, no. Ta. Indonezja, Nusy. No, po słupach pewnie jak ktoś zna słupy w Indonezji, to rozpozna prawdopodobnie, że to będzie tutaj mniej więcej. No ja niestety nie znam. <laughs> Dobra, co to jest? No mi wygląda na Stany, wiecie? Na jakąś losową drogę w Stanach. Tak not gonna lie. Dobra, spróbujmy. Może to będzie Francja. Francja też to może być. Chłop daje co? To może być Francja, ale ja dałem w Stany. Francja! No widzicie. No i dobra. <laughs> Za długo nie pograliście z chłopem. Francja, Francja, czyli mój drugi gest był dobry. A szkoda, że dałem Stany. Mogłem, niepotrzebnie tak agresywnie zagrałem. Mogłem bezpieczniej. No ale dobra, lecimy z grobu numer 3. I teraz któż to będzie? Zobaczmy. I teraz gramy... O, znowu gramy z tą Japonką. Znowu NPZ. O Jezu, ale mi się NPZ losują dzisiaj. Ajajaj, no niedobrze, no trudno. No, jak już są, to niech są. Dobra, to chyba będzie Francja. A nie, UK to było. Okej, no ale byłem bliżej, więc w porządku. Zawsze troszkę punktów do przodu. Jakby nie patrzeć. Czekaj. Będzie chyba Nowa Zelka, nie? Albo Australia. Damy Nową Zelkę. Dobrze, Nowa Zelka to była elegancko. A ona dała co? Słowację, okej. Rozumiem. To jest co? Słońce... Meksyk jakiś? Mógłby być. Jakiś Meksyk. Dobra, spróbujmy ten Meksyk. I tak innego pomysłu za bardzo nie mam. Może jakaś Kolumbia? Może, może. Ale nie wiem. Argentyna to była. Dobra, już się bałem, że to będzie agresja, nie? Uff. Dobra, to była Argentyna, także po prostu runda skipnięta. Super. Rosja. Krasnaja Rosja, damy gdzieś, nie wiem, okolice Kazania i do widzenia. I nie będziemy tutaj za bardzo rozważać, bo to nie ma zbytnio sensu. Tak za wiele nie wiem. Raczej Far East to nie jest, tak mi się wydaje. Może bardziej pod Tiumen mogłem dać. Ona daje identycznie jak ja.
<laughs> Identycznie dała jak ja praktycznie, więc spoko. Byliśmy pod Kazaniem rzeczywiście, więc całkiem sensowny guess. Dobrze. Oj, dawno nie widziałem tej lokacji. Singapur, słuchajcie, Singapur. No, też dała Singapur. Bardzo charakterystyczne miejsce w GeoGuessrze. Jak ktoś widział kilka razy Singapur, to już go nigdy więcej nie pomyli z niczym innym. O! Argentyna? Północna? Chyba nie. Ta jest, dobrze. To już było pod Paragwajem. Już prawie wygraliśmy. Słowo klucz prawie. Tutaj trzeba zaznaczyć, że to jest prawie. O, prawie robi wielką różnicę. To nie będzie południowa Australia po prostu? Ta jest. Ale gesik dobry. Ale ładnie kliknąłem. Nice, dobrze. Do jaja pokonana. Pięknie, pięknie. Nice, nice, nice. Ale malutko elo zostaje za nią. To ona chyba niskie elo ma. No nic. Jest jak jest. Nie, tutaj jest Sparkling Dune. 1027 elo. To nie tak źle w sumie. No tego nalaj. Dobra. Lecimy z grą numer 4. I któż będzie tym razem? Teraz mamy Rostock Pola z Germanii, także Auf Wiedersehen. Jest to no move w końcu. W końcu no move jakiś. Jest to oczywiście Ekwador, Puyo Macas. Wiesz, że to znajdę? Nie mam pojęcia. W tej miejscowości. Tu jest Macas, tu jest Puyo. No to jesteśmy gdzieś pomiędzy. Dobra, droga musi sobie iść zachód-wschód. Tak mniej więcej. A nawet nie mniej więcej, tylko tak po prostu zachód-wschód. Gdzie tu taka kombinacja by się zgadzała? Mniej więcej tu. No czekaj, a tutaj, to będzie tu chyba, nie? Dobra, nie dajemy mu czasu. Tak, pewnie wie, no też skanuję. Też skanuję. No, znalazł, znalazł. No nic, będzie po prostu runda do skipnięcia w takim razie. Ale chyba będzie kapkę dalej ode mnie. Tak. A, to było pod Puyo po prostu. Okej. Rozumiem. Spoko loko. Lecimy dalej. Rosja. Maliarnaja stacja. Maliarnaja stacja. Nawigator. Pamiątki. Okej. Barchat Salsk. Kurde, kojarzę tą nazwę, ale skąd? Oj, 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 kojarzę tę nazwę. Salsk. Nie wiem, gdzie to było. Na południu, właśnie, tu jest Salsk. No. A! Zapomniałem, gdzie jest Salsk. No trudno. Dobra. Ach, kombajniki fajne. To jest, gdzie to jest? Jakaś...
Rumunia? Coś, coś? Chyba ta. No, Rumunia. Okej, lecimy dalej. I co teraz? Espaço de Sal, dobra, Portugalia. A jak Portugalia, to damy po prostu Lizbonę. Znaczy pod Lizboną i tyle. Nie będziemy tutaj bardzo się modlić. Chłop dał na północy i znalazł Condeladenova. Condeixa Denova, czy jakoś tak, nie wiem jak to się do końca wymawia, ale wiadomo o co chodzi. Okej. Sri Lanka, nie? No żółte blachy są. No to będzie Sri Lanka. No musi to być Sri Lanka, no bo co innego niby. To jest amogusowy język? Właśnie nie widzę do końca. Ha, bo ja nie chcę faila zrobić, nie? Czekajcie. No innego tipa żadnego tu nie mam. Nie wiem, wy nie macie żółtych tablic. Ale wy za to macie, nie wiem teraz. Dobra, whatever. Damy Colombo. Co i co to było? Mumbai! Okej, tam żółte tablice mają? Nie wiedziałem. Nie wiedziałem o tym, ale już wiem. Okej, Afryczka oczywiście, Senegalik. Oczywiście Senegalik damy pod Dakarem. Myślę, że będzie w porządku, a to było na tych z północno-wschodnich krańcach już Senegalu. A właściwie po prostu na samej północy. Miejscowość Pete. Czy tam Pete, nie wiem. A to jest oczywiście Lesotho. Tego się nie da z niczym innym pomylić. Jeżeli ktoś kilka razy widział Lesotho w GeoGuessrze, to nie ma opcji, żeby to państwo pomylić z jakimkolwiek innym. To jest... Chociaż czekaj. Czy to nie jest Boliwia? Ty, bo ja tak pewnie kliknąłem Lesotho. No właśnie, Boże! To jest Boliwia! To jest Boliwia! Nieważne, nie? Ja tak pewnie kliknąłem Lesotho, zapomniałem, że Boliwia tak wygląda. Oj. Ale fail! Ja pierdzielę, Lesotho z Boliwią pomyliłem. Dobra, gramy teraz z Menge Jorisem jakimś z Niemiec. To jest ostatnia gierka na dzisiaj. Po tej będziemy kończyć. To nie będzie Dania. Tak duńsko mi to wygląda. Ale nie, no to Lesotho. Oj, to się będę się opluwał za to, nie? Może Irlandia to będzie? Nie, to chyba Dania. Dobrze, to jest Dania, okej. Kurcze pieczone. No straszny błąd. Szkoda. Peru? Jak dobrze widzę? Co, ten słupek jaki jest? Nie, no nie jest czarno-biały, z tego co widzę, no to będzie Peru. No, no. Dobrze. Spoko. Lecimy dur. I co mamy teraz? O mój Boże, nie wiem, tu? Jedyny pomysł jaki mam. Innego pomysłu nie mam, więc to jest jedyny mój pik, nie? Sensowny. Chłop da co? Chłop da Indonezję i to była... Yo! No na to bym nie wpadł, nie? Że to Kolumbia może być. O Boże.
Dobra. Skipujemy, bo to jest jego państwo. To jest oczywiście Deutschland. Chłop oczywiście wiedział, gdzie, no wiadomo, Niemcy zna. Nic w tym dziwnego. Także czekamy na coś ciekawszego. No i mamy. Masz babo placek. Dobra, damy może gdzieś tu. Może to będzie Kanada. Tak, to jest Kanada. Dobrze. Ładnie. Elegancko. No i mam... Tak, no bo mógłbym kliknąć Polskę tutaj. Dobra, Polska. Nie, klikam Polskę. Nie zastanawiam się. Rumunia, no to był mój drugi pik, ale wystarczyła. Polska wystarczyła, GG. <laughs> Polska wystarczyła, więc to najważniejsze. Także zakończyliśmy ze zwycięstwem, chociaż tyle. Więc mamy bilans 3-2 w dzisiejszym odcinku. To nie jest tak źle. Prawie 1200. Nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. Zważywszy, że 4 z tych 5 rund to były NMPZ-y i w ogóle 3 NMPZ-y wygrałem, to myślę, że całkiem spoko wynik. Dobra. Ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że miło widzę spędziliście czas oglądając to. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba. Przypominam, że 12 łapek w górę i nagrywamy kolejny odcinek z dueli. A za dzisiaj dziękuję, do usłyszenia w kolejnych filmach i cześć.